Ruszyła kwalifikacja wojskowa. Współodpowiedzialnym za jej prawidłowy przebieg jest wojewoda warmińsko-mazurski.
Angażujemy samorządy powiatowe, gminne do tego, żeby przeprowadzić komisję lekarską. Te prace już się rozpoczęły. Mamy komisję 9 chyba funkcjonujących już pracujących. Kolejne będą realizowały swoje zadania. W sumie jest 21 komisji w naszym województwie.
W tym roku na badania powinno stawić się ponad 9 tysięcy osób. Nie ma problemów z frekwencją, podkreśla Radosław Król.
Kwalifikacja wojskowa przede wszystkim dotyczy osób 19-letnich i ochotników, którzy chcą jako 18-latkowie przyjść wcześniej. Też tacy są, szczególnie kobiety ostatnio, muszę powiedzieć. Przychodzą do komisji lekarskiej i chcą przejść właśnie badania lekarskie w tym kierunku.
Kwalifikacja to może być pierwszy krok do armii. W naszym województwie służy ponad 20 tysięcy żołnierzy zawodowych.
11% właśnie żołnierzy pochodzi z naszego województwa. To jest bardzo wysoki procent i świadczy o naprawdę o bardzo dobrze prowadzonej rekrutacji.
W naszym regionie stawiennictwo na komisje lekarskie wynosi blisko 90%.
Do tego przyczyniają się też nasze działania takie promocyjne, które realizujemy za pośrednictwem wojskowych centrów rekrutacji, zarówno w szkołach ponadpodstawowych, ale również kreujemy ten pozytywny wizerunek wojska, ale również i kwalifikacji wojskowej. Mówimy o tym cały czas, że to jest zwykła czynność administracyjna tak naprawdę, a nie tak zwane pójście w kamasze, jak to bardzo często w różnych fake newsach się pojawia.
Kwalifikacja wojskowa jest obowiązkowa. Kto uchyla się od tego obowiązku, może być przymusowo doprowadzony, podlega karze grzywny lub pozbawienia wolności.